Nie wstydź się, przyjdź przywitać się z dziewczynką małą, co się tęczą zwie. Ona w różne kolory lubi stroić się i każdego dnia coś nowego wynajdzie. Czerwień, żółć, fiolet, biel, zieleń, róż też kolorami są. Tak wiele kolorów, które zna i dlatego tęcza na imię ma. Dlatego tęcza na imię ma. Kolorowa tęcza. Cóż za cudowny dzień! Który kolor tęcza dziś wybierze? Dziś będzie dzień żółtego. Żółty. Tęcza chce wziąć coś żółtego na dzisiejszą wycieczkę. Która rzecz jest żółta w pudełku tęczy? Czy kwiatek jest żółty? Nie, kwiatek jest czerwony. Czy portfelik jest żółty? Nie, portfelik jest czarny. Czy kokarda jest żółta? Nie, kokarda jest brązowa. Czy miś jest żółty? Tak, miś jest żółty. Witaj, witaj, to ja, dziadek Pędzel. Dla mojej wnuczki malować już pędzę. Każdego koloru użyję dziś tu. Namaluję wszystko, a ty tylko spójrz. Tutaj jest płótno, pędzel, paleta. Jakiego obrazu tęcza dziś się doczeka? Żółty obraz, tęcza szepnęła. Żółty obraz i się uśmiechnęła. Żółty obraz dla małej tęczy. Żółty obraz, dziadek ci go wręczy. Żółty obraz dla małej tęczy. Żółty obraz, dziadek ci go wręczy. Tęcza z mamą idą na plac zabaw. Tęcza jest dziś bardzo szczęśliwa. Tyle żółtych rzeczy dookoła widać. Żółte kwiatki.
Żółta karuzela. Żółty bujany konik. Żółta czapeczka i żółty piasek. Żółta piłka. I żółty rower. Na żółtym rowerze tęcza się uśmiechała i razem z mamą radośnie jechała. Jeździły ulicą tam i z powrotem. Jej żółty miś klaskać miał ochotę. Jechała coraz szybciej i klaksonem trąbiła. Tak długo się bawiła, aż noc nastąpiła. Czyż to nie cudowne, cóż za piękny dzień? Kolorowy świat, gdzie bawimy się. Białe chmury, niebieskie niebo, czerwone kwiaty, ale żółte też. Motyl jest szary, a trawa zielona, a buzia słońca uśmiecha się. Czyż to nie cudowne, cóż za piękny dzień? Kolorowy świat, gdzie bawimy się.